Szanowni Państwo!
Co oni sobie kupili? Ten, to, to państwo sobie kupiliście ten budynek?
Na... Szanowni Państwo, no to jest niedopuszczalne, żeby zmieniać formę, czas debaty, miejsce debaty w trybie wyborczym. Szanowni Państwo, jeżeli coś się ustala, a ja przyszedłem tu z dobrej woli, zgodziłem się na warunki Komitetu W D G, Komitetu Wyborczego. Przyjąłem tą debatę, podjąłem tą rękawicę, jak niektórzy pisali na portalach. I dziś okazuje się, że mam jechać do Ełku, a co z wami? Czekamy tutaj na wejście. Ja dostałem jakieś bilety, moi drodzy, które zaraz Państwu pokażę.
Jakiś bilet na wejście.
Proszę bardzo, tak wygląda wejściówka, tak wygląda wejściówka na dzisiejszą debatę. Proszę bardzo, trzydzieści miejsc dla lepszego Grajewa. Dla was wszystkich, moi, wszystkich, moi drodzy, trzydzieści miejsc.
Według protokołu, który podpisało Lepsze Grajewo.
Jak można było tak zorganizować debatę? To jest skandal i kpina z nas wszystkich, z mieszkańców, z komitetu i z mojej skromnej osoby.
Chodzi o show.
Panie Latarowski, prosimy do nas, prosimy nie kpić z wyborców.
Zapraszamy.
Zapraszamy tutaj.
Zapraszamy na salę. Jak pan Kiełczewski przyjął zaproszenie, zapraszamy na salę. Jest miejsce, czekamy.
Wszyscy, Wszyscy chcemy wejść! Co to za ustawka?
Jest, na, jest napisane, że po trzydzieści osób z każdego komitetu.
Co to za ustawka?
Możemy na
Ja nie będę się z
Jakie były,
korytarzu stać, proszę
paniem kopał
jakie były uzgodnienia?
puścić.
i nie będę dyskutował.
Jakie były uzgodnienia? Ma pan protokół?
Zmieniły się sytuacje, zmieniła się
Jakie
Jaka? Z jakiego powodu?
sytuacja.
Z jakiego powodu?
Z jakiego powodu?
Nie mieliście Radia pięć! Co to za kłamstwa?
Jak to nie ma miejsca?
Nie mieliście ustaleń żadnych!
Za chwileczkę, za chwileczkę będę, będę mówił, bo chciałbym, aby moje wystąpienie ograniczyło się do oświadczenia. Panie Darku, z, z tego tytułu, że Pan jest organizatorem dzisiejszego spotkania, myślę, że powinien Pan otworzyć dzisiejsze spotkanie, bo debatą to nie można nazwać.
Witam panie burmistrzu. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia na debatę mimo wszystko. Jeżeli pan będzie chciał z nami dzisiaj debatować, to oczywiście zapraszam. Witam przedstawiciela mediów, przedstawicieli mediów, witam serdecznie państwa i proszę moderatora debaty o zabranie głosu.
Dzień dobry. Ja mam pytanie, czy wszyscy weszli, czy będziemy wchodzić dalej, czy...
Przedstawić.
Chodzi o to, żeby nie było emocji w czasie debaty i żeby generalnie nie...
Ja mam tylko, ja mam tylko pytanie do pana moderatora. Czy pan jest z Radia pięć?
Nie, nie jestem za.
Dziękuję bardzo. Państwo, to, że niektórzy tutaj stoją, niektórzy stoją też na korytarzu, to wynik tego, jak ta debata dzisiaj została zorganizowana. Ona została zorganizowana przez Komitet Wyborczy Wyborców Współpraca dla Grajewa. Ja oświadczam,
Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa.
ja, oś, ja oświadczam, moi drodzy, że do tego budynku dostałem się siłą.
Panie burmistrzu, proszę o zachowanie spokoju.
Jeden z panów był na tyle przyjemny, że otworzył mi drzwi, że otworzył mi drzwi do wejścia na dzisiejszą debatę. Szanowni Państwo, jak ta debata została zorganizowana, przybliżą, przybliżą Państwu nasze oświadczenia, zarówno mojego pełnomocnika, jak i mnie, jak i moje oświadczenie, które za chwilkę Państwu odczytam. Myślę też, że warto by było poznać ostatnie pismo, bo być może Państwo tutaj już czekali na dzisiejszą debatę, a w międzyczasie na jednym z portali, bo my się też z tych portali żeśmy dowiedzieli, doszło do nas pismo i informacja, komunita, komunikat w zasadzie pełnomocnika K W W W D G i pozwolicie Państwo, że Państwu ten komunikat odczytam przed oświadczeniem. Z przyczyn niezależnych od organizatora oraz dużego zainteresowania planowaną debatą, niniejszym informuję, iż dzisiejsze spotkanie w sali konferencyjnej Grajewskiej Izby Historycznej zmienia formę na otwartą dyskusję kandydatów na burmistrza. Czyli to nie jest debata, tylko już, tylko już otwarta dyskusja. A pan tutaj nas przed chwilą powiadomił, że jest to debata. Z udziałem mieszkańców Grajewa. Zostanie ono udokumentowane w postaci nagrania wykonanego przez portal internetowy e-Grajewo oraz agencję reklamową Abstra oraz transmitowane na żywo. W związku z ograniczoną liczbą miejsc oraz względami bezpieczeństwa, bezpieczeństwa w spotkaniu uczestniczyć może, uwaga, sześćdziesiąt osób, moi drodzy. Po trzydzieści osób reprezentujących każdy komitet. Ja otrzymałem o godzinie szesnastej dwadzieścia od pełnomocnika Komitetu K W W W D G bilety, karnety na dzisiejsze spotkanie.
O godzinie szesnastej trzydzieści dzisiaj dowiedziałem się o tym, że będzie to debata zamknięta dla towarzyszy. Być może hucpa, w której mamy uczestniczyć.
Panie burmistrzu, towarzyszy pan powiedział w swoim oświadczeniu.
Ale, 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 ale skończę, pozwolicie Państwo komunikat.
Tam ma pan towarzyszy partii.
Zmiana formy spotkania nastąpiła w związku z zaproszeniem skierowanym przez redakcję Radia pięć w stronę kandydatów na debatę, która odbędzie się dwudziestego ósmego, moi drodzy, listopada o godzinie dwunastej w Ełku. Na warunkach ustalonych przez redakcję. Kandydat na burmistrza Komitetu Wyborczego Wyborców Współpraca dla Grajewa, pan Dariusz Latarowski przyjął zaproszenie, potwierdzając swoją obecnością w dniu jutrzejszym. Podpisał pełnomocnik K W W W D G pan Kazimierz Podlaski. Ta wiadomość ukazała się pierwsza na portalu Życie Grajewa o godzinie mniej więcej piętnastej, czyli kilka godzin przed rozpoczęciem dzisiejszej debaty.
Ale panu nie udzielamy głosu w tym momencie.
Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o nasze oświadczenia, jeśli chodzi o nasze oświadczenia, odczytamy teraz zarówno ja i, i mój pełnomocnik oświadczenia dotyczące dzisiejszej debaty.
Ale pozwólmy panu burmistrzowi odczytać yy,
Panie Ryszardzie,
A dlaczego pan Latarowski jest sam?
oświadczenie.
Gdzie te dwie osoby pozostałe tam?
Proszę Państwa, odczytam teraz oświadczenie Komitetu Wyborczego Wyborców Lepsze Grajewo. W imieniu Komitetu Wyborczego Wyborców Lepsze Grajewo oświadczam, iż zostały złamane warunki protokołu dotyczące organizowanej debaty, która miała odbyć się dwudziestego siódmego jedenastego dwa tysiące czternastego roku w Grajewskiej Izbie Historycznej o godzinie osiemnastej.
I przyjęliście te warunki.
Organizatorem debaty był K W W Współpraca dla Grajewa, który zaproponował miejsce, godzinę oraz prowadzenie debaty przez redaktora Radia pięć.
Miejsce, nie godzinę i datę.
Jako pełnomocnik zgodziłem się na warunki narzucone przez K W W W D G, pomimo naszej propozycji organizacji debaty w Miejskim Domu Kultury.
ale wasz, pełno, ale wasz kandydat, przepraszam, pan Dariusz, zgodził się na debatę w dniu jutrzejszym w Ełku.
Proszę Państwa, pomimo naszej propozycji organizacji debaty w Miejskim Domu Kultury przy większym audytorium, redakcja Radia pięć poinformowała mnie, iż nic nie wiedziała o powyższym wydarzeniu. Komitet W D G nie dokonywał żadnych ustaleń z redakcją oraz nie wysłał do radia tematów zagadnień. Osoba, która była wyznaczona do prowadzenia debaty, nie jest związana z redakcją Radia pięć. W związku z tym zostaliśmy wprowadzeni w błąd przez komitet pana Dariusza Latarowskiego, a tym samym wprowadzono w błąd mieszkańców miasta Grajewo. Pan Wojciech Kraszewski, redaktor Radia pięć, udzielił nam oświadczenia, które przytoczę tu w całości.
Debata, która ma się odbyć dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące czternastego roku o godzinie osiemnastej w Grajewie między kandydatami na burmistrzów Grajewa nie jest organizowana pod patronatem ani w żaden sposób przez Radio pięć. Radio pięć całkowicie się odcina akurat od tej debaty, a jednocześnie zapraszamy na godzinę dwunastą w dniu jutrzejszym, czyli dwudziestego ósmego listopada na naszych warunkach do studia Radia pięć w Ełku na przeprowadzenie spotkania debaty kandydatów na burmistrza na burmistrza Grajewa. To jest cytat, cytat z Radia pięć. W związku z zaistniałą sytuacją oczekujemy przeprosin od K W W Współpraca dla Grajewa. Liczymy, że Komitet W D G opublikuje oficjalnie przeprosiny za, za zaistniałą sytuację również dla mieszkańców.
Dlaczego pan nie skończył wypowiedzi pana redaktora Kraszewskiego? Panie Chyliński, dlaczego pan nie skończył wypowiedzi pana Kraszewskiego, że ja tę debatę, zaproszenie na tę debatę przyjąłem?
Dziękuję bardzo. Ja tego nie mam oświadczenia.
Pan nie potrafi do końca przeczytać?
To jest, to jest, to jest fragment, to jest fragment, a debata miała odbyć się dziś.
Może się pan myli. Mija się pan z prawdą. Panie Chyliński, proszę się nie ośmieszać. Pan jest radnym miasta. Proszę się nie ośmieszać.
Tu nie ma nic o tej, że pan przyjął, bo to jest oświadczenie Kiełczewskiego.
To jest fragment, fragment notatki, fragment i cytat, wyjęto oczywiście pan Latarowski, przyjął debatę do Ełku, do Ełku.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu.
Proszę bardzo.
Proszę poinstruować swojego radnego, że, żeby mówił prawdę.
Za chwileczkę, za chwileczkę o tym powiem. Szanowni Państwo, żeby, żeby dalej nie przedłużać, nie przedłużać tej komedii, bo nie jest to debata, bo nie jest to debata, odczytam Państwu oświadczenie swoje. Oświadczam, że ze względu na złamanie warunków protokołu z dnia dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące czternastego roku dotyczącego organizacji debaty podpisanego przez pełnomocników komitetów wyborczych z winy organizatora Komitetu Współpraca dla Grajewa dzisiejsza debata nie może dojść do skutku. W związku z tym moja obecność ogranicza się do wygłoszenia niniejszego oświadczenia. Nie zostały...
Porażka, to jest porażka.
Nie wyrywa mi pan mikrofonu. Jeszcze nie skończyłem. Jeszcze nie skończyłem. Szanowni Państwo, nie zostały...
To jest porażka. Demokracja padła w gruzach w Grajewie.
Nie zostały... Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, to, to nie jest demokracja, bo jeżeli coś się ustala i się tą umowę łamie i się nie dotrzymuje po męsku słowa, jeżeli komitety nasze ustaliły, ustaliły wcześniej temat debaty i ustaliły pewne warunki debaty, to znaczy, że ktoś te warunki złamał i nie jest, i nie jest to Komitet Lepsze Grajewo.
O słowie mężczyzny możemy porozmawiać.
Ale, ale proszę dać mi skończyć. Nie zostały, Nie zostały dotrzymane warunki z protokołu, nie zostały dotrzymane warunki z protokołu zawarte w punkcie czwartym, który mówi o przeprowadzeniu wyżej wymienionej debaty przez redakcję Radia pięć z siedzibą w Ełku oraz ustaleń punktu siódmego, mówiącego, że tematy zagadnień będą dostarczone w formie pisemnej do redakcji Radia pięć.
I nie daje nic. Panie Rojewski, panie Rojewski, zdjęcia osoby są prywatnymi osobami, także proszę uważać z tymi zdjęciami. Proszę uważać.
Wyżej wymieniona redakcja nie otrzymała od organizatora do tej pory żadnych materiałów oraz była zaskoczona samym faktem uczestnictwa w debacie, co wynika również z fragmentu oświadczenia pana Wojciecha Kraszewskiego, redaktora Radia pięć. Pan pełnomocnik go czyta. Ja ostatni komunikat komitetu W D G
Nie dają mówić, także panie Ostrowski, ja nie będę, nie będę odpowiadał, jeżeli przy...
ostat... Os,
Tak, tak, oczywiście.
os, ale szanowni państwo, ja skończę.
Ale to pan Ostrowski przeszkadza już to także
Pozwolicie państwo. Ostatni komunikat komitetu W D G opublikowany około godziny piętnastej w dniu dzisiejszym na grajewskich portalach inter-, internetowych nie został przesłany do pełnomocnika mojego komitetu i zawierał informacje sprzeczne z wcześniejszymi ustaleniami.
pana o siedemnastej, to ostatnie. Pana o siedemnastej.
Poza tym pełnomocnik komitetu W D G, pan Kazimierz Podlaski, dzisiaj około szesnastej przekazał pełnomocnikowi Komitetu Lepsze Grajewo, panu Ryszardowi Chylińskiemu, karnety wstępu do Grajewskiej Izby Historycznej dla większości mieszkańców miasta Grajewo, mojego komitetu, mojej osoby jako kandydata na burmistrza. Debata powinna być jawna i dostępna dla obywateli. Dlatego naszą propozycją była debata w Miejskim Domu Kultury, na co nie zgodził się K W W Współpraca dla Grajewa. Złamaniem ogólnie przyjętych standardów jest również brak zaproszenia wszystkich lokalnych mediów do uczestnictwa i relacji z przebiegu spotkania. Szanowni Państwo, to mam dzisiaj do zakomunikowania. To mam dzisiaj do zakomunikowania. Warunki zostały złamane. Jeśli chodzi o pana y, pełnomocnika i pana moderatora, nie znam tych ludzi. Nasz komitet wyborczy nie uczestniczył w powołaniu tego, tego moderatora.
Z tego, z tego co widziałem, bo wchodziłem tutaj jako jedna z ostatnich osób, które tutaj próbowały się dostać na tą salę. Wydaje mi się, że generalnie większość... Czy ja mógłbym tylko jedno zdanie naprawdę? Wchodziłem tutaj jako jedna z ostatnich osób i generalnie z tego co widziałem, to praktycznie wszyscy zdążyli wejść i praktycznie każdy jest w tym pomieszczeniu bądź w najbliższym sąsiedztwie drzwi wejściowych. Więc chciałem Państwa zapytać, czy yy, debata dzisiaj powinna się odbyć, czy, czy nie?
A na jakich, a na jakich zasadach? A na jakich zasadach? Na jakich zasadach? Umowa została złamana. Nikt z nami tej debaty nie ustalał. Nie znam pana moderatora, nie wiem, jakie pytania mi zada. Ja się pytań nie boję. Jestem dzisiaj tutaj na zaproszenie Komitetu W D G. Przyszedłem, aby uczestniczyć w debacie, ale nie uczestniczyć w takim, w, te, w tego typu spotkaniach jednostronnie ustalonego.
Dziękuję bardzo.
Ja bardzo się cieszę, że w Grajewiakach jest tyle entuzjazmu. Bardzo się cieszę. Panie burmistrzu, gratuluję drużyny. Natomiast prosiłbym, żeby pan jeszcze moderator skończył swoje, jeżeli pan ma
Dziękuję. Znaczy, chciałem tylko jedną rzecz dokończyć.
bardzo, bardzo grzeczne, kulturalne, szczególnie jeżeli radni się wypowiadają w taki sposób.
Mianowicie, mianowicie,
Gratuluję, gratuluję.
jak już, jak już wspomniałem, nie jestem,
Wyborcy podatków,
jak już, jak już wspomniałem, nie mieszkam w Grajewie od dwunastu lat praktycznie. Bywam tutaj czasami, staram się jak najczęściej, dlatego że jestem sercem związany z tym miastem i generalnie wydaje mi się, że debata jest podwaliną demokracji i to
proszę dać skończyć.
Człowieku, nie ucz demokracji.
w niedzielę mamy, w niedzielę mamy, w niedzielę mamy drugą turę wyborów samorządowych i wydaje mi się, że warto byłoby posłuchać, co panowie obaj mają do powiedzenia. Jak mówię, ja nie jestem związany z żadnym z nich i... Ale jeżeli pan będzie chciał zadać pytanie któremuś z kandydatów, oczywiście będzie taka możliwość. Debata jest podzielona na trzy tury. Jest pytania ode mnie, pytania pomiędzy kandydatami, po jednym pytaniu, taka była umowa pełnomocników komitetu. I w trzeciej turze są pytania od publiczności. Ale są w trzeciej turze pytania od publiczności i każdy może zadać pytanie wtedy. Oczywiście pod warunkiem, że nie mówimy wszyscy naraz i dajemy innym też dojść do głosu.
Zakończyć to spotkanie.
Ja ze swojej strony chciałem tyle powiedzieć. Jeszcze...
Czyli panie burmistrzu, nie dojdzie dzisiaj do debaty.
Ale na ja... Szanowni Państwo, na jakich warunkach ma do tej debaty dojść, jak ja nie zostałem wpuszczony prawie, że na tą debatę? Stałem, stałem, pukałem w drzwi, a za mną stało, stał tłum ludzi. I to ma być debata? Jednostronna debata? Debata zorganizowana przez Komitet K W W D G?
sto sześćdziesiąt inwestycji dostałem się na debatę.
Szanowni Państwo, po raz kolejny, po raz kolejny, po raz kolejny przyjmuję wyzwanie, chociaż dzisiejsze warunki zostały złamane całkowicie, przyjmuję, przyjmuję warunki debaty jutro w Radiu pięć. Szanowni Państwo, dlaczego? Dlatego, że te warunki komitet Współ, Współpraca dla Grajewa zmieniał kilka razy. I tak umowa, i taka umowa między komitetami jest niepoważna. Dlatego dziękuję Państwu serdecznie. Dziękuję Państwu serdecznie i zachęcam Państwa do jutrzejszej debaty, która nie jest moją winą, tylko winą Komitetu Współpraca dla Grajewa. Dziękuję bardzo.
Panie Szymczak, o taką demokrację pan walczył, o taką, o taką sprawiedliwość, taką wolność słowa. Ja mam do pana pytanie w tej chwili. Czy, czy to jest, czy trzeba dążyć w tym momencie do podziału w taki sposób społeczeństwa? To mam pytanie, panie Krzysztofie. Proszę pana.
Naprawdę jestem zażenowany taką postawą społeczeństwa Grajewa. Dziwię się bardzo, że w ten sposób mamy dyskutować. To nie jest debata. W taki sposób nie wolno się zachowywać. Jedna rzecz. Bardzo dobrze byłoby, jeśli byśmy się mogli spotkać w większym pomieszczeniu, na przykład w M D K u. Czemu nie? Ale sam pan widzi, do czego doszło. Nie podoba mi się, no ale nie mamy wyjścia.
Panie Krzysztofie, a czy debata nie mogłaby się dziś odbyć?
Nie będę się wypowiadał.
Przepraszam Państwa za to zamieszanie, które powstało, ale to była sprawa w zasadzie dwóch komitetów, które na bieżąco musiały reagować na poszczególne sytuacje, które pojawiały się w międzyczasie. Próbowaliśmy ustalić pewne zasady debaty, natomiast pewne zdarzenia, które następowały po sobie, musieliśmy reagować na nie w jakiś inny sposób, gdzie chcieliśmy doprowadzić do debaty, do debaty, która mogłaby się odbyć na kulturalnych i europejskich warunkach. To, co zostało w tej chwili przedstawione przez pana burmistrza Adama Kiełczewskiego, wykracza gdzieś bardzo daleko poza Urał. Proszę Państwa, tak nie można, tak nie można dyskutować o sprawach poważnych dla, dla naszego miasta. Ja nie wiem, jak tamten kandydat się przygotowywał do, do dyskusji,
Uciekł!
uciekł po prostu z tchórzy. Po prostu, po prostu stchórzył. Ucieka, aż mu kapcie spadły. Proszę Państwa, ale tak na poważnie. Przyszliśmy po to, żeby podyskutować na tematy, na tematy problemów Grajewa, jakimi są głównie bezrobocie. O tym pan burmistrz.
Tak przerwę. Ja jestem mieszkanką Grajewa i również jestem oburzona, ponieważ to miała być otwarta debata dla mieszkańców Grajewa.
Pani sobie wyobraża, jaka to była debata w wykonaniu pana burmistrza?
Nie, nie, nie.
Taka miała być debata?
Na, ale tak pan napisał w oświadczeniu, gdzie ja przeczytałam to o godzinie szesnastej.
Ale pani jest mieszkańcą i było dla mieszkańców. My też jesteśmy mieszkańcami.
Nie, ledwo weszliśmy, ledwo weszliśmy, ponieważ ale weszliśmy.
Ale weszliście!
To nie tak, nie jest taka debata.
Siłą, proszę panią, tak? Siłą. Pan burmistrz, pan burmistrz był zaproszony i nie musiał wchodzić siłą.
Pięknie pani się stara, ale niestety z tego smaku nikt nie, nic nie zetrze.
Ale ja nie mówię o panu burmistrzu, mnie pan burmistrz nie obchodzi.
Ale pani zobaczy, że my pani pozwalamy mówić. Ja pani pozwalam.
No tak, tak, ja panu
Ma pani,
Mi burmistrz,
też pozwoliłam, ja pana słuchałam bardzo.
pani chce się kłócić tak jak pani, pani
proszę pani, mi burmistrz i ludzie
Ale co mnie pan
burmistrz?
nie pozwolili.
burmistrz obchodzi? Tak, ja po prostu przyszłam pana wysłuchać i pana burmistrza. Ja to zrozumiałam bardzo grzecznie.
Pani nie ma okazji ze względu, że pan burmistrz uciekł. Nie ma pani okazji zadać mu pytań.
Ale ja nie chcę zadawać pytania. Ja tylko chcę zrobić swojego jako mieszkaniec Grajewa. Otwarta debata. O szesnastej trzydzieści przeczytałam. Otwarta debata dla mieszkańców Grajewa. Następny wers czytam, przeczy, zdanie przeczytałam.
Proszę panią, gdybyśmy zrobili to w kinie, taka sama sytuacja by była. Czyli po prostu by były krzyki, szumy i w ogóle nie...
Proszę pani, proszę państwa, ja debatę zaproponowałem w piątek.
Ja tego nie rozumiem, naprawdę. Przyszłam
W piątek, Ale tak, chwileczkę.
Ale dzisiaj o
Chwileczkę. W piątek zaproponowałem debatę. Był problem na początku z salą i z datą. My upieraliśmy się przy G I H u, tę salę wynajęliśmy, tak sobie to wyobrażaliśmy. Pierwsze ustalenia pełnomocników wyborczych było debata nie w G I H u, a w Ginie, ale data, data generalnie w tym momencie była nasza. Takie, takie, takie z drugiej strony były warunki. My zaproponowaliśmy w tym momencie debatę dalej w G I H u i zgodziliśmy się na datę pana burmistrza, czyli na dzień dzisiejszy. Czyli doszliśmy do takiego kompromisu, że miejsce G I H, sala kinowa nie, natomiast data pana burmistrza nie taka, którą proponowaliśmy. W pierwszym ustaleniu, proszę, proszę poprosić rzecznika czy pełnomocnika Komitetu Wyborczego Lepszego Grajewa, gdzie to oni zaproponowali, ja możemy to pokazać, po trzydzieści osób.
Ja mam tu, panie, ja tutaj mam dokument, ja mam dokument, który mówi o tym, że należy przygotować trzydzieści osób, trzydzieści osób.
A ma pan dzisiaj to... Ale, ale, ale ma pan to, co dzisiaj pan zamieścił w internecie, gdzie jest pana podpis? To proszę mi to pokazać.
Tak, ja wiem, co ja podpisywałem. Ja w tej chwili nie mam,
No właśnie, jedno zdanie przeczy się drugiemu. Otwarta debata mieszkańców, dla mieszkańców Grajewa, a dalej
ale proszę tak nie rozbierać tekstu na czynniki pierwsze, tak?
Proszę bardzo, to jest otwarta debata.
Ale pięćdziesiąt osób.